Przed rozpoczęciem dnia powiedz te trzy zdania do Boga, przeczytaj je w sercu i bądź błogosławiony przez cały dzień. Pierwsze zdanie. Panie, nie wiem, jakich walk będę musiał stawić czoła dzisiaj, ale wiem, że Ty idziesz przede mną. Proszę, przejmij kontrolę nad moimi krokami i decyzjami. Niech Twoja wola się spełni, a nie moja. Drugie zdanie. Panie, niech każde miejsce, w które dziś postawię stopę, będzie wypełnione Twoim pokojem, niezależnie od tego, gdzie pójdę. Trzecie zdanie. Panie, napełnij mnie swoim Duchem Świętym. Chroń mnie przed złem. Odnów moją siłę i przypomnij mi, że zawsze jesteś ze mną. Kliknij niebieski link w moim profilu, aby dołączyć do naszej grupy modlitewnej na WhatsApp, gdzie razem będziemy modlić się i dzielić się Bożym Słowem.